Witajcie na kanale Ukryta Prawda Starożytności. Dziś przeniesiemy się w czasie, aby odkryć jedną z najbardziej kontrowersyjnych teorii dotyczących pochodzenia ludzkości. Czy to możliwe, że przybysze z kosmosu stworzyli nas jako swoją niewolniczą rasę? Czy mityczne opowieści o bogach to w rzeczywistości opisy pozaziemskich istot? Przygotujcie się na emocjonującą podróż, pełną dowodów, faktów i opinii ekspertów. Rozpocznijmy od teorii zaproponowanej przez Zecharia Sitchina, autora wielu kontrowersyjnych książek na temat starożytnych cywilizacji. W swojej książce Księgi Anunnaki Sitchin twierdzi, że Anunnaki, przybysze z planety Nibiru, przybyli na Ziemię około 450 tysięcy lat temu w poszukiwaniu złota. Sitchin interpretuje sumeryjskie teksty, sugerując, że ci kosmici genetycznie zmodyfikowali lokalne małpy, aby stworzyć ludzi jako swoją niewolniczą rasę do pracy w kopalniach. W Sumerze Anunnaki byli czczeni jako bogowie, a ich wizerunki można znaleźć w licznych starożytnych rzeźbach i reliefach. Warto zauważyć, że wiele starożytnych tekstów, takich jak epos o Gilgameszu, zawiera opisy potężnych istot, które mogły być w rzeczywistości Anunnaki. Na przykład Gilgamesz jest opisany jako 2/3 Bóg i 1/3 człowieka, co sugeruje mieszanie się ras. Jednym z najważniejszych dowodów wspierających tę teorię są znaleziska archeologiczne. W starożytnych ruinach Ur znaleziono inskrypcje, które opowiadają o stworzeniu ludzi przez bogów. Co więcej, w mezopotamskich tekstach znajduje się wzmianka o genie, który może być interpretowany jako istota stworzenia przez Anunnaki. Inne interesujące znalezisko pochodzi z Doliny Indusu, gdzie odkryto ruiny Harapy i Mohenjo-Daro. Archeolodzy odkryli tam nieznane technologie, które wydają się być zbyt zaawansowane jak na ówczesne czasy. Niektórzy badacze sugerują, że te technologie mogą mieć pozaziemskie źródło. Kiedy przyjrzymy się innym kulturom, również znajdziemy podobne opowieści. W mitologii hinduskiej postać Wysznu, która schodzi z nieba w różnych inkarnacjach, jest często opisywana jako istota posiadająca zaawansowaną technologię. W niektórych wersetach Mahabharaty można znaleźć opisy latających pojazdów zwanych Vimana, które w swojej konstrukcji przypominają nowoczesne samoloty. W mitologii greckiej mamy bogów takich jak Zeus, którzy również przejawiali cechy istot pozaziemskich. W opowieściach często pojawiają się na niebie w błyskawicach lub innych nieziemskich zjawiskach.
Przykładami mogą być relacje o narodzinach bogów, które odbywały się w sposób niezwykły, często związany z astronomicznymi wydarzeniami. Na froncie naukowym badania genetyczne ujawniły, że geny współczesnych ludzi mają różne źródła, co sugeruje, że nasza ewolucja nie była jednorodna. Badania przeprowadzone przez doktora Svante Pääbo, noblistę w dziedzinie genetyki, pokazują, że ludzkość może mieć wspólnych przodków z innymi gatunkami, takimi jak Neandertalczycy, co stawia pytanie o możliwość ich mieszania się z innymi, być może nawet pozaziemskimi rasami. Doktor Richard Dawkins, znany ewolucjonista, zwraca uwagę na to, że nasza historia może być bardziej złożona niż przyjmujemy. W książce Gen samolubny stwierdza, że idea ewolucji jest pełna niespodzianek i może zawierać elementy, które wciąż pozostają dla nas tajemnicą. Obecnie zjawisko UFO jest szeroko omawiane. Wiele relacji osób, które twierdzą, że miały bliskie spotkania z UFO, często opisuje istoty, które przypominają opisy starożytnych bogów. W 2020 roku amerykańska marynarka wojenna ujawniała nagrania nieznanych obiektów latających, które wykazywały zdolności techniczne przekraczające nasze możliwości. Dodatkowo wiele osób wierzy, że istoty pozaziemskie odwiedzają nas w różnych formach, a niektórzy badacze, tacy jak dr Steven Greer, postulują, że rządy ukrywają dowody na istnienie UFO i ich związki z ludzkością. Zastanówmy się, co te teorie mówią o naszym miejscu we wszechświecie. Czy jesteśmy jedynie przypadkowym wynikiem ewolucji? Czy może mamy większe połączenie z kosmicznymi istotami, które nas stworzyły? To pytanie pozostaje otwarte i wymaga dalszego badania. Dziękuję, że byliście z nami w tej intrygującej podróży przez historię. Jeśli podobał Ci się ten film, subskrybuj nasz kanał i zostaw komentarz z własnymi przemyśleniami. Jakie są Twoje opinie na temat tezy, że ludzkość została stworzona przez pozaziemskich bogów? Jakie dowody uważasz za najbardziej przekonujące?